Witam Was serdecznie na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj film z cyklu Rzut Okiem, czyli tak jakby prezentacja produktu, w tym przypadku nowej linii zasilaczy, w zasadzie to zasilacza C650 od firmy NZXT. Te zasilacze pojawiły się na rynku mniej więcej na początku tego roku. W Polsce w sklepach ich jeszcze nie znalazłem, xkom jeszcze ich nie ma, dlatego pod filmem będą linki do innych polecanych zasilaczy. A ten zasilacz niedługo powinien się pojawić również w sklepie xkom, także bądźcie czujni. Taka prawdziwa nowość, bo jej jeszcze nie ma. Tak jak z Yetim. Wszyscy o nim mówią, a nikt go nie widział. Ale to tak abstrahując. Moi drodzy, zapraszam na rzut oka na ten zasilacz NZXT C650. Jest to nowa seria zasilaczy od firmy NZXT. To co Wam powiedziałem, różni się tym od serii E, głównie tym od serii E, że nie posiada wbudowanego modułu kontroli, to znaczy nie zepniemy naszego zasilacza kabelkiem USB z płytą główną i za pomocą oprogramowania CAM nie będziemy mogli monitorować jego parametrów. Dla innych jest to ważne, dla których mniej ważne, a tutaj można zaoszczędzić ładnych parę dyszek właśnie na tej różnicy. Wszystkie zasilacze z serii C są zasilaczami goldowymi. To jest najsłabszy C650, 650 W, jest jeszcze 750 i 850, ale na C650 się dzisiaj skupimy, no bo taki sample mi przyjechał do pokazania Wam. Dostajemy, moi drodzy, instrukcję obsługi, czyli opis wszystkich kabelków, które są razem w komplecie z zasilaczem i innych takich tego typu rzeczy. Oczywiście ładnie zapakowany sam zasilacz w styropian, raczej w piance, a nie w styropianie. I kosmetyczka, fioletowa kosmetyczka, bardzo męski kolor, w którym zawierają się wszelkie kable oraz kabel zasilający do naszego zasilacza. Jest też komplet 4 śrubek do przykręcenia go do obudowy. Zasilacz ma duży plus, bo nie jest duży. Ma wymiary 150 na 150 na 86, czyli zmieści się nawet w mniejszych obudowach i to jest jego zaleta, bo nie wszędzie można te kable ładnie poukładać i poupychać. Jest to w pełni modularny zasilacz, czyli wszystko, co możemy, to z niego wypinamy. Jak przystało na produkty NZXT, i tutaj mamy pełną dbałość o szczegóły i bardzo dobrą jakość materiałów użytych do jego budowy. Tak naprawdę ta cała seria C to są środki od Seasonica. NZXT to ładnie opakowało swoimi obudowami, ologowało i sprzedaje to pod swoim szyldem. Oczywiście nie jest w tym nic złego, bo większość producentów działa właśnie, zasilaczy, producentów, duże słowo, na tej właśnie zasadzie. Na tylnej ściance obok złącza kabla zasilającego i włącznika fizycznego znajdziemy przycisk do zmiany trybu pracy wentylatora w zasilaczu. Jeżeli ustawimy go na tryb Silent, nie będzie się on uruchamiał, póki zasilacz będzie podawać poniżej 100 W mocy.
Dopiero się rozkręca od 100 wzwyż. Natomiast jakbyśmy chcieli, żeby cały czas ten wentylator pracował, to po prostu musimy go sobie wcisnąć. A propos wentylatora, mamy tutaj 120 o maksymalnej prędkości do 2200 obrotów na minutę, generujący przepływ powietrza na poziomie prawie 74 CFM-ów. Zasilacz na linii plus 12 daje nam 648 W i 54 A, na liniach plus 3,3 i plus 5 V. Sumarycznie wykazuje 100 W i po 20 A na linię. Dla minus 12 V mamy tutaj 3,6 W i dla plus 5 FSB mamy 15 W. Sprawność 90% przy obciążeniu 50%. I to jest właśnie to, ta sprawność, o której Wam zawsze tłumaczę i tłukę do głowy, że zawsze bierzemy nadmiarowy zasilacz, żeby pracując przy 50% uzyskiwał jak największą sprawność. Oczywiście do komputera biurowego nie kupimy zasilacza o mocy 1200 W, bo jest to bez sensu, ale możemy kupić właśnie taką 650 goldową, która będzie pracowała na 50 albo nawet poniżej 50% mocy i w tym momencie będzie miała najwyższą sprawność, bo przy 100% obciążenia, czy prawie 100% obciążenia, on już wykazuje, jak większy zasilaczy w takim trybie pracy, już około 87% sprawności, co i tak jest bardzo dobrym wynikiem. Waga tego PS-a to niecałe 3 kg. Kilka słów o przewodach, które mamy w komplecie. Oczywiście kabelek 24 pin do zasilania naszej płyty głównej. Ma długość 61 cm i on, podobnie jak kable zasilające do karty graficznej, czyli PCIe i kabel EPS, czyli zasilanie procesora, są w takim nylonowym materiałowym, ja na to mówię, ale to jest nylon, nylonowym oplocie. Na końcu każdego z tych kabli niestety jest taki sztywny mankiet, sztywny kołnierz, który niestety nie da się, niestety nie da się wygiąć w żadną stronę, co utrudnia zdecydowanie montaż w niektórych obudowach, gdzie jest mało miejsca za tacką płyty głównej, żeby ten kabel tam schować, bo on nam będzie sterczał i będzie się nieładnie tam wyginał. To samo, tak jak powiedziałem, z kablami EPS i w mniejszym stopniu, ale też z kablami PCIe. Natomiast kable do naszych akcesoriów, podzespołów typu dyski i karty, które są zasilane z Molexa bądź też SATA, tu jest sprawa wygląda lepiej. Te przewody są ogumowane, wtyczki SATA na plus, bo są płaskie, a nie kolankowe, nie są łamane. To wbrew pozorom ułatwia montaż w miejscach mało dostępnych, na przykład gdzie tam musimy zamontować SSD-ka i musimy wpiąć sobie płaską wtyczkę, bo kątowa nam się nie zmieści w żadnym stopniu. Chociaż dobrze by było, żeby jeden kabel był z prostymi wtyczkami, a drugi z kątowymi. Wtedy byłoby to bardziej uniwersalne. Nie wiem po co, ale nadal produkują i tłuką dwa kable, dwa komplety kabli z wtyczkami Molex. Tego generalnie się już nie używa. To się używa do zasilania niektórych tam mocniejszych podzespołów, które potrzebują większego napięcia, paneli przednich w obudowach. Jeden kabel taki molexowy by spokojnie, myślę, wystarczył. Zamiast drugiego chętnie bym widział kolejny na przykład zestaw złączek na kablu SATA. Może jeszcze o długościach. EPS-owski ma 650 mm, PCIe mają 675 plus 75 mm, bo mają dwie wtyczki 8 pin na końcu, czyli ta jedna przedłużka to jest 175, 7,5 cm więcej. Kable SATA mają 500 plus 100 plus 100 plus 100 i kable Molex mają 500 plus 100 plus 100. Na każdym z kabli SATA mamy 4 wtyczki SATA, na każdym z kabli Molex mamy 3 wtyczki Molex. Co ciekawe, moi drodzy, tutaj mamy 10 lat gwarancji od producenta na ten zasilacz. Tak, od producenta trzeba będzie sobie to bezpośrednio reklamować po gwarancji sklepowej, bezpośrednio reklamować w NZXT, ale myślę, że nie powinno być z tym żadnego większego problemu. Podobnie to działa jak w przypadku reklamacji zasilaczy Seasonica, więc duży plus za 10 lat. Moi drodzy, cena. Jak Wam powiedziałem na początku, ten zasilacz jeszcze jest niedostępny w naszych sklepach, ale on jest wyceniony na około $100. Teraz niestety kurs złotego z powodu koronawirusa dosyć drastycznie spadł i mamy zły stosunek złotówki do dolara, ale mam nadzieję, że to się jakoś szybko wyklaruje i poprawi, więc na dzień dzisiejszy trzeba liczyć jakieś pewnie z VAT-em i podatkami około 400, może 400 zł z groszami za goldową 650. Jest to w miarę dobra cena. Oczywiście trzeba sobie sprawdzić, gdzie można kupić taniej, ewentualnie kto daje lepsze warunki sprzedaży. xkom powinien mieć to też niedługo już na swoich magazynach, więc możecie tam też poszukać. A na chwilę obecną pod filmem, tak jak powiedziałem też na początku, linkuję Wam inne moje polecane, dobre zasilacze, które możecie sobie wybrać w sklepie xkom i zakupić do swoich zestawów, bo pamiętajcie, że zasilacz wbrew pozorom jest to najważniejszy podzespół naszego komputera, bo jak on się spali, jak kupimy zasilacz z czarnej listy, to często oprócz niego pali się jeszcze płyta główna, karta graficzna, dyski, pamięć, czasami procesor, więc oszczędzając na zasilaczu, z czasem niestety możemy wyjść dużo, dużo na minus. Ode mnie to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie tego odcinka z cyklu Rzut Okiem, tym razem rzut na zasilacz NZXT C650. Dajcie mi znać w komentarzach, bo jestem ciekawy, jakich firm Wy macie i mocy Wy macie zasilacze w swoich komputerach. Z chęcią poczytam, zrobimy taki research, który zasilacz wśród Was jest najbardziej popularny. Trzymajcie się i pozdrawiam Was Video Blog Tech.